Dzień dobry, nazywam się Magdalena Rzadkowska, jestem doktorką socjologii. Od ponad dwudziestu lat prowadzę jakościowe badania praktyk życia codziennego i rodzinnego. Przyglądając się współcześnie życiu rodzinnemu, my, socjologowie obserwujący praktyki życia codziennego, widzimy bardzo dużo zmian. Te zmiany widoczne są w naszych domach, widoczne są w tych mikrogospodarstwach domowych, a odzwierciedlają przemiany, można by powiedzieć, współczesnego świata. I dzisiaj chciałam opowiedzieć Państwu o tym, co dzieje się w domu, gdy wyprowadzają się z niego dorosłe dzieci. Oczywiście jest to proces długotrwały, złożony, rzadko kiedy dziecko pakuje się i nie ma go od następnego dnia. Bardzo często jest tak, że do tej wyprowadzki przygotowujemy się. Nie jedno, ale kilkoro dzieci może się z domu wyprowadzić. No niemniej my, pracownicy Uniwersytetu Gdańskiego i Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, chcieliśmy przyjrzeć się temu, co dzieje się z taką parą, gdy nagle znajdzie się w domu sama. Odwiedziliśmy ponad czterdzieści par w naszych obu województwach, zarówno tych zamieszkałych na wsiach, jak i tych zamieszkałych w mieście, i pytaliśmy o to, co razem robią, co ich łączy, jak radzą sobie z taką sytuacją. No i sytuacja nagła, niekiedy dalej, sytuacja zmiany rzeczywiście wyglądała bardzo różnie w zależności od tego, czy mąż i żona, partner, partnerka przygotowali się wcześniej do niej. Przyglądając się niektórym scenariuszom życia, widzieliśmy to, że taka kontynuacja, że to, co dzieje się w parze, to jest efekt pracy nad związkiem. Jest to efekt znajdowania czasu nawet w tak zwanym czasie godzin szczytu, tak socjologowie określają czas, gdy dzieci są małe, ale też gdy są nastoletnie i wymagają bardzo dużo wsparcia, kontroli, zmartwień, wożenia po nocy, wstawania w nocy. Wtedy rzeczywiście ten związek, relacja intymna może być w takim stanie wyciszenia. Natomiast i tak były pary, które zdecydowanie starały się dbać o siebie, dbały o wyjazdy wspólne, dbały o to, by mieć czas tylko we dwoje, by te dzieci nie zawsze były na pierwszym miejscu. Niemniej były też takie pary, których życie we dwoje wydawało się być zawieszonym. Czasem dopiero w tym spotkaniu z badaczami i badaczkami taka refleksja się pojawiała, że mało robiliśmy razem, nie mieliśmy wspólnych hobby, że gdzieś zastanawialiśmy się, co będzie, gdy dzieci nagle znikną zupełnie z naszego życia. Pamiętam jedną z par, która opowiadała, że pierwszy raz mieli jechać razem na wspólne wakacje No i mąż przygotował listę tematów, na które będą rozmawiać na tych wakacjach, bojąc się, że może <laughs> zajrzy do ich związku jakaś nuda, że nie wiadomo będzie co robić, przecież nie pamiętają, kiedy byli razem we dwoje. Tu taka uwaga do przemian, które zdarzyły się w społeczeństwie polskim. Rodzice dorosłych dzisiaj dzieci to jeszcze przedstawiciele i przedstawicielki pokolenia, gdy bardzo często z domu rodzinnego w młodym wieku od razu wprowadzali się do życia we dwoje i często po kilku miesiącach rodziło się dziecko, więc takich zwyczajów, rytuałów, jak być we dwoje razem, nawet nie mieli. No stąd też ta obawa, co będą razem robić. I rzeczywiście część par opowiadała o takim miesiącu miodowym ponownym, o tym, że nagle zaplanowane przez nich wcześniej domki na działce, jakieś pomysły na wspólny czas, na wakacje, czy jakieś hobby typu taniec, wyjazdy w góry, rowery rzeczywiście zdawały egzamin i okazywało się, że tak, mamy dalej co robić. No niemniej zdarzało się też trochę takich sytuacji, gdzie to bycie we dwoje w jednym domu wydawało się mieszkanie razem, ale osobno, czyli takim trochę związkiem bez związku, bez relacji. Okazywało się, że tak naprawdę tej pary małżeńskiej czy partnerskiej nie ma, że to, co te dwie osoby łączyło, to były tylko i wyłącznie wspólnie wykonywane funkcje rodzicielskie. To może być moment, etap do zmiany, do tego, żeby o siebie zadbać. W następnych odcinkach przyjrzymy się temu, jak część z tych par właśnie z taką sytuacją sobie poradziła. No ale może też być pretekst do zmiany dużej życiowej, do rozstania, do wejścia w ponowne związki. Trzeba przyznać, że czas pustego gniazda to taki okres w życiu rodziny, który jest trochę zaniedbany przez badaczy społecznych. Mamy badania psychologiczne nad przeżywaniem tego z punktu widzenia emocjonalnego, puste, smutne, o tym też mówić będę w kolejnych odcinkach. Natomiast mało wiemy o perspektywie rodziców, o tych, co w gnieździe zostają. Mało słyszymy porad, dyskusji, rozmów z osobami, które właśnie znalazły się w okolicy pięćdziesiątego roku życia. Nasi respondenci byli w wieku przeważnie przedemerytalnym. Nasi badani znaleźli się w takiej sytuacji, że albo po raz pierwszy, albo znowu są razem we dwoje. Są w czasie, gdy mogą myśleć głównie o sobie i jak to ujęła jedna z respondentek, otwiera się przed nimi okno możliwości. To taki czas, który sami określają mianem, że zasłużyli na niego, i mogą teraz odcinać kupony. W następnym odcinku przyjrzymy się temu, co dzieje się w gniazdach, domach, z których wyprowadziły się dorosłe dzieci. Czy czekają na nich dalej pokoje, które opuścili, czy może rodzice postanowili urządzić tam sobie swoje własne miejsce. Może wreszcie mają sypialnię. Zapraszam, widzimy się następnym razem.